Twój klient w swoim panelu online może zobaczyć informacje na temat wysokości ZUS, VAT i PIT do zapłaty. Aby je tam zamieścić, uruchom program stacjonarny Mobevo. Wybierz moduł Platforma Online i kliknij Wyślij informację. Następnie zaloguj się do programu księgowego i ustal okres, z jakiego będą wysyłane dane. Wybierz firmę i kliknij podwójnie w linii lub zaznacz kilka firm i naciśnij Pobierz dane. Zaznacz te zobowiązania, które chcesz wysłać. Pojawią się one w menu po lewej stronie. Na koniec użyj przycisku Wyślij dane na platformę, żeby przesłać informacje do panelu online lub wyślij SMS albo wyślij e-mail, jeżeli chcesz przekazać komunikat w inny sposób. Pamiętaj, żeby wcześniej ustawić odpowiednie szablony wiadomości w konfiguracji.